Zatrzymując się jeszcze przy temacie finału, nie wiem, czy ty śledzisz to, co teraz dzieje się e, w social mediach. Fryzura Klaudii e, wywołała naprawdę oburzenie. Kto jej to zrobił? Czytam takie komentarze. Co wy na to?
Nie, nikt jej tego nie zrobił, ona sobie, sobie sama to zrobiła i tak naprawdę przez kilka tygodni przed finałem zastanawiała się nad tym, jak się przygotować do finału,
Bo zawsze wygląda spektakularnie.
ale wyglądała spektakularnie.
Oczywiście, oryginalnie przede wszystkim.
E, ja muszę tutaj, tutaj zdradzę odrobinkę, znaczy uchylę rąbka tajemnicy. To jest tak, że ona szukała bardzo długo specjalnej, lokalnej fryzjerki, takiej w zasadzie, trudno powiedzieć, szamanki, kogoś takiego z lokalnej wioski, która zrobi jej fryzurę taką, jak na wyjątkowe okazje plotą sobie kobiety z Zanzibaru. To, co ona sobie zrobiła, tak, to ma znaczenie.
I to ma jakieś znaczenie.
To była fryzura, która była pewnym ukłonem w stosunku do lokalnej społeczności. I ona to bardzo długo e, przemyśliwała. Myśmy długo szukali razem z nią odpowiedniego materiału, który się wplata w te włosy i to naprawdę nie była łatwa sprawa.